Siemka. Operacji nie było już relatywnie dawno. Wprowadzenie jej wraz z CS2 byłoby mizerne dla naszych inwestycji. Czy wierzycie, że operacja wejdzie z nowym CS-em, czy w późniejszym okresie dobrze jest być przygotowanym i mieć informacje, które pozwolą na niej zarobić? Na SkinsMonkey możesz wymieniać i kupować skiny. Strona nie wlicza floatów oraz cen naklejek, więc można polować na okazję i zarabiać na tym. Albo po prostu kupić sobie ładnego skinka i nie płacić za naklejki na nim. Przy pierwszej wymianie z kodem RAFIKOS możesz zgarnąć do $5 za friko oraz 35% więcej do wpłaty. Zacznijmy sobie od pośrednich rzeczy, jakie wywołują operacje, mianowicie spadków cen. Ludzie wyprzedają swoje skiny oraz inwestycje, żeby kupić karnet. Jest to całkiem dobry moment do na przykład kupienia sobie skinów do pogrania, zwłaszcza agentów, czy też kapsuł, skrzynek bądź naklejek. No i późniejsze sprzedanie ich na górkach albo trzymanie na dłuższy okres czasu. Gdyby operacja weszła wraz z CS2, to być może te spadki byłyby troszkę zniwelowane przez jednak duży napływ tych graczy. Podczas operacji możemy kupić karnet za około 60 zł, który pozwala nam wykonywać misje, dzięki którym zgarniamy gwiazdki. Możemy je też kupić, no i wymieniamy je na nagrody. Za gwiazdki możemy otwierać kolekcje ze skinami lub naklejkami. Jest to hazard, ale na samym początku te itemy będą bez trade bana, więc jeśli będziesz szybko na rozpoczęciu operacji i zgarniesz trochę farta, to możesz wyjść na bardzo duży plus, otwierając za gwiazdki kolekcje ze skinami i naklejkami i od razu je wystawiając na Steamie, kiedy będą jeszcze drogie. Z tym jednak trzeba ostrożnie, bo wiąże się z tym pułapka, że ludzie zwłaszcza na początku źle wyceniają rzeczy i niektóre skiny czy naklejki stają się droższe po prostu w kolejnych dniach. Więc można działać w drugą stronę i spróbować znaleźć takie źle wycenione rzeczy, skupić je na początku, no i wtedy wystawić po prostu drożej. Najpewniejszą opcją są skrzynki, ich ceny są największe, zwłaszcza na początek. Po ich odebraniu za gwiazdki i przeczekaniu trade bana polecam od razu wystawiać. Jeśli będziecie odbierać tylko skrzynki i je sprzedawać, wyjdziecie co najmniej kilka dych na plus. Patrząc też na skrzynki, to wszystkie operacyjne oddały i są na nich fajne profity. Przykładem niech będzie Riptide, który chodzi za około 23 zł, a w piku nawet 27. Oczywiście przy nowej operacji ten hype będzie przeogromny, więc trzeba będzie uważać, żeby skrzynie nie były za bardzo przeinwestowane, te operacyjne. Grunt to kosy i wykończenia, które będą w środku. Natomiast na long term powinny one oddać. Z operacji największe procenty zazwyczaj robią rzeczy najmniej docenione. Przykładem niech będą naszywki z Riptide i na przykład żaba na ostro, która kosztuje aktualnie 5 stów, a dało się ją kupić poniżej dychy. Jej cena mogła tak wywindować przez jej bardzo ograniczoną ilość. Naklejki operacyjne też są bardzo ciekawe. Po operacji nigdy więcej nie będzie możliwości ich większego wytworzenia, więc wraz z tworzeniem nowych craftów ich supply będzie spadał, a cena rosła. Tutaj najważniejszym czynnikiem jest ich wygląd i popyt na nie. To kilka podstawowych informacji, które warto wiedzieć. Napiszcie, czy czekacie na operację, albo czy wolicie ją na CS-ie dwójce, czy później. Zostaw suba i do następnego, cześć!